Piękna pogoda, sprzęcik jest, więc tnę trochę. Szybki montaż przedłużki palenka do sekatora. Warunki polowe. Otwieracie, rozkręcamy wszystko po kolei. Zawleczka, bolec. Zdejmujecie ostrze, ostrze na bok dajemy, bolec się przyda. Tu można sobie jeszcze trochę przetrę, póki mam rozkręcone. Dobra. I co? Najprościej to trzeba odciągnąć, żeby było w pozycji tutaj zamkniętej na ostrzu. I po prostu, tak jak widać, dokładacie tu. Tu się musi zlicować. Mam nadzieję, że to teraz widać. Dobra, zobaczymy. O, jest widać. Zawleczka, bolczyk. Troszkę w powietrzu to tak mi nie wychodzi ładnie, ale jest. Dociągamy tu zawleczkę. Jest zablokowane. Yy, tutaj ten trzpień, co tu jest, ja sobie już go wcześniej wkręciłem, bo już któryś raz rozmontowuję i montuję. Yy, nie przeszkadza on w robocie, jest w zestawie. Domykacie ostrze, tu żeby przylegało. Schodzi, schodzi. W tym momencie z drugiej strony jest otwarte. Zestawowa nakrętka. Dociągamy. Jest, jest. I wpinka. Sprawdzimy, czy działa wszystko. Tutaj nie ma, nie ma co nie działać.
I wszystko działa tak jak trzeba. Także szybki montaż. Słuchajcie, w międzyczasie jeżdżę z towarem, niestety tylko i wyłącznie giełda, tam gdzieś pojedyncze zamówienia w karton, czy to też coś się gdzieś podwozi. Co na giełdzie? Na razie mamy pustko, można zobaczyć, puściutko. O tej porze to normalne, jest koło dziewiątej, po dziewiątej parę minut, więc pusto. A co ja? Ja mam troszkę loba do handlu, Goldena, Ligola i gdzieś tu jeszcze jest Prinsik jest. To w sumie jest do handlu. Reszta zamówione. W gruncie rzeczy to Champion, Prince i Lobo zamówione. Zobaczcie, towar jedzie na przetwórnię i oczywiście W G R. Siemanko, ja już po giełdzie. Słuchajcie, co na giełdzie w Sandomierzu ciekawego? Sporo towaru, kupujących nie tak dużo. Mi udało się sprzedać, ceny nie powalają, standardowe jabłko jest złotówka, ewentualnie wybitny czempion. Lobo troszkę drożej, dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych. Szara, jeśli jest na giełdzie, no to można wycisnąć dwadzieścia pięć, nawet byli tacy, co próbowali dwadzieścia osiem, nie wiem jak to się im tam udało. Ale ogólnie towaru jest, towar nie tylko z Sandomierskiego, tak jak na każdej giełdzie, ale i sporo z okolic Grójca, towaru sporo z Opola Lubelskiego rejestracji było, więc handel przebiega średnio. Mi się udało, tak jak mówię, sprzedać. W sumie byłem o dziesiątej na giełdzie, wróciłem na szóstą rano, więc tragedii nie było. No i tyle. Następny, następny wypad na giełdę, poniedziałek noc. I zobaczymy, jak to będzie dalej działać. Na razie, tak jak mówię, powoli sprzedaję podstawowe odmiany, dobieram troszkę loba, dobieram honeja, no i to jeszcze tam gdzieś jakoś idzie w lepszych pieniądzach. Dobra, widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się. A w sadzie piękna pogoda. Teraz taki troszkę starszy kawałeczek. Teraz zobaczycie, jak sobie Prunion radzi na dosyć grubych gałęziach. Że zobaczcie, dokładacie i idzie. Gałązka cztery centymetry bez problemu.
No i nawet takie kawałki gałęzi można sobie udziachać. Całości. Co udziachniemy?
One, two, three, four.
Zobaczcie, coś takiego idzie sobie sekatorem normalnie uciąć elektrykiem. Utniecie to bez problemu ręcznym? Wątpię. Trzeba się będzie namęczyć.